Trzeba by iść stąd.
No.
<laughs> Albo do sklepu.
Zejść na dół po blachy kupić i...
PSP też nie mamy.
Ja mogę wam dać kasę, zejdźcie na dół, kupcie 5 blach. Ja mam jeszcze parę naboi do snajpery 5.
Dawaj, ja
Jeszcze pomęczę tych gości.
To masz, Marcin, ten słowo.
Enemy contact!
A gdzie poleciała ta reszta ekipy, kurwa, tym helikopterem?
Tam są. Patrzcie.
Gdzie? A to chyba...
Superstore trójka.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ale jebiem.
I'm under attack!
Augiem pewnie.
O, nalot, chowajcie się. Chowajcie się lepsze.
To nie na mnie.
Nalot.
Chowajcie się, chowajcie się.
Ale nalot gdzieś stąd nam puścili. Auto wzięli, pojechali z tego superstoru, tam.
O, dobra, macie, ja sobie dwie blachy wezmę.
Enemy vehicle!
Bo ja nie mam żadnej.
Kto wchodzi? Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Idą.
Walony.
Fragmentation.
Czekaj, druga klatka, uważajcie. Druga klatka.
Wszedł już, wszedł już, wszedł już.
I'm hit!
Druga klatka widziałem, nie? Druga klatka, Marcin, uważaj.
Druga klatka wszedł.
Jest, 7 metrów.
You stand! Fight!
Sławek, osłaniaj.
No, no. Lata tu koło mnie gościu.
You're losing ground.
Biegnie do mnie. Marcin. Drzwi zamknął.
Enemy UAV overhead.
Przez okno strzela, uwaga, przez okno strzela.
Thermite out!
Macie, kurwa.
Throwing frag.
Czekaj.
Come, stand up!
Podnieś go.
Yeah, it was nothing.
Druga klatka, uważajcie.
Panie, idzie.
Ej, tu jeden został, bo mnie zabije, dobra. Dobicie go i po zawodach, bo on się podnosi. Excellent. Z tyłu ktoś?
Plecy.
Plecy.
Chyba z tyłu.
Knock it off.
Bajtek, strzelaj, strzelaj, Sławek, zabij go, pistolet ma tylko.
Dobra.
Strzelaj, strzelaj.
No, excellent, dobra.
Come on. You live. Knock it off.
Piękna sprawa. Ja zginąłem. Dlaczego?
Jak?
Mało życia będzie miał.
Ja nie wiem, kurwa.
Listen up, soldier.
O chuj.
Win here and you return to the front line.
Dobra.
But if you lose, you're done.
To ten, bo mamy kasę, wszystko możemy to kupić.
Sort them out or capture the objective.
No.
Jedzie samochód na nas samochód jedzie, zobacz.
You gave them a proper sorting.
Dobra.
Stand by for redeployment.
Najebałem gościowi pięściami, ale jazda.
Masz amunicję. Amunicję masz.
Lecę do was.
Cały team. Cały team na nas idzie. Cały team.
O kurwa. To się zabunkrujcie na jednej stronie dachu.
Weszli do budynku.
Lecę do was.
Trójka.
Masz tutaj grzybko, Marcin.
Trzy osoby tu idą. Ja idę tam do środka.
Dobra, ja to pilnuję. Masz blachę tu miałeś.
Trzy osoby, nie?
Enemy UAV overhead.
Trophy system deployed. Setting Claymore.
Be advised, there's an enemy team hunting you.
To.
O, na mnie polują.
Ale chyba na duchu wjeżdżają, ej.
Ale nie, bo polują na mnie i nie mam zagrożenia, Marcin. Wiesz. Masz amunicję, Marcin.
Nie pokazuję ich w ogóle.
Nie, bo ja bym zagrożenie bym miał, wiesz?
Enemy UAV
Spierdolili, no.
Ale.
overhead.
No nie wiem. Widziałem, że trójka wbiegała do naszego budynku.
Tak? Może się zmyli stąd, kurwa.
Może dalej poleci.
Tym samochodem, wiesz, co podjechali.
Aha, aha. Dzięki, że się mnie...
I trzech wchodziło.
Dobra, dawaj się przemieścimy w środek, bo na basen, Marcina, musisz.
No.
Kupimy jeszcze coś?
A mamy kasę od chuja, ty. Dawajcie, kupujemy i się nosimy.
No trzeba...
BSP kupię.
Tobek, rzuć mi trochę.
Dobra.
Dobra.
Po prostu
Ja też kupię BSP.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ja mam BSP. Odpalam.
Ground team requesting flyover.
masz.
Uwaga, za nami się fest napierdalają.
Spadamy, nie? Stąd.
Dobra. Gdzie lecimy?
Gdzie jest moja kasa, kurwa?
Ale na basen?
Ej, uwaga, są za nami, są zaraz tutaj, uważajcie.
Są tutaj, no.
Tu są, tu są, tu są, tu są, tu są.
Dobra.
Zaraz koło nas. Gdzie on kurwa jest?
Duchy mają.
Jednego pokazywał przed chwilą.
Do budynku wszedł?
Be advised, UAV is bingo fuel.
Kurwa, nie wiem.
RTB for resupply.
Dobra, spierdalamy tu gdzieś. Bierzemy to auto?
Na basen chyba.
Chcecie autem podjechać?
Enemy UAV overhead.
Dawaj.
Albo na nogach spierdalamy. Dobra, ciśniemy na nogach.
Idziemy tam.
Nie ma się co zastanawiać za długo.
Na remizę?
Tak. Przez remizę, kurwa, w sumie.
Gas is inbound.
Czekajcie, ktoś jest kurwa na basenie.
Come, we move to the safe zone.
Dobra, na basen, panowie.
Mark on the grid. Let's go.
Basy ziemi.
Dobra.
Tam jest facet.
Contact!
Położyłem go. Dobra, zabiłem go.
Leci drugi chyba. Chyba drugi leciał, bo i gaz goni chyba, wiesz?
Ona nie, ja Martyka nie widziałem, że ona chciała iść. Dobra, kurwa.
Marcin, wchodzimy na dach? Na dach wchodzimy?
Nie ma chyba sensu, chodźcie na piętro tylko, bo no zobaczymy, czy nikt za nami idzie.
Jak tu się wchodzi?
Tutaj jest taki na środku, tutaj, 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 tutaj.
Ja też wiem.
Grid marked. Move up.
Dobra, chyba musimy iść. Wiecie, gdzie pójdziemy? Pomiędzy murem, a tu tymi garażami, dobra?
Grid marked. Move up.
Dawaj, no. Bo idzie gaz szybko, no.
No. Tu, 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 pomiędzy tym murem, a tymi górkami.
Nie, tu, no. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, ten, puścić BSP?
Ląduje ktoś?
No, puść BSP, puść, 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 puść BSP, puść.
Friendly UAV overhead.
Kurwa, za plecami mamy, uważajcie.
Za nami są.
O, za nami.
Tych trzeba zabić, co idą za nami.
No to chodźcie.
I'm taking fire!
O, kurwa. Dostałem fest, uważajcie.
Take your fire! Stop!
Kurde, Marcin, nie strach. Dawaj.
Facet z duchem zaraz wyjdzie, uważajcie.
Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Padamy stąd. Kurde, zostało. Dobra, już podnieś. Weź ten.
Come on.
Dobra, jeszcze gułag mam.
Tam jest koleś, uwaga.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Brawo, Wojtek. Jeśli dał radę mnie podnieść, to było rewelacja.
Fine.
Teammate has entered the gulag.
Fight.
Surviving earns them redeployment.
Biegnie tam. Podnosi go. Czekaj.
Final deployment is making ready. Your window's closing fast.
Jeszcze jeden.
Got a loadout drop inbound.
Czekaj, czekaj, zakładam blachy, wycofaj się, Wojtek, trochę. Zakładam blachy. Tam u ciebie jest
Only
On go
jeszcze jeden?
Dobra,
podnosi.
25 remain.
wracam. Wracam do was.
Tak, jest jeszcze jeden. Tym czarnym skinem.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Tak, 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 widzę go.
Dobra, lecę na zrzut. Ja na zrzut lecę.
Powalił mnie. Dobra, ja mam reanimację. Spoko.
Dobra, zabiłem go.
Come! Stand up!
<laughs> Gra zespołowa, Wojtek, nie? Tam ma plecak, nie wiem, idziemy po jego...
No. Dobra, idę do was.
Kurwa.
O, snajper myślał, ty chciałem iść do was. O ja pierdolę. Uważajcie, snajper jest no.
Only two of us left. I wouldn't worry.
Dobra.
Ty, na CP-nie dwóch jest.
Gas is inbound.
Dwóch albo trzech na CP-nie, uważajcie.
Wojtek, tu masz też blachy. Tam jest na dachu.
Ja mam.
Na dachu jest, uważaj.
To Marcin z CPN-u. Na CP-nie macie dwóch gości albo trzech, uważajcie.
Dobra.
Idzie gaz.
I'm hit!
Kurwa. Nie zdążę przed gazem. Kurwa. No.
Fuckers have me sighted.
Dobili mnie. Plecy masz, Wojtek, uważaj, tu lecić.
Uważaj na...
Grid marked. Move up.
Goni cię facio jeden. Brawo.
Wojtek, na CP nie masz gości, Marcin, zginąłem.
Uciekaj, uciekaj, mi nic, ja zginę. Ja zginę, bo mnie gaz.
To nasz rzut. To uważaj. Ty uważaj, z lewej strony będzie miał gości na CP.
Ja się zablokowałem, kurwa, za tymi garażami. Tego gościa, co tam na dachu.
No wziąłem rzut, to ja powoli
Otwarty, kurwa, teren teraz. No, trzymaj się tu strefy z lewej, no.
Ja też
Tam jest jeden facet z lewej, uważaj.
Gdzie to jest sklep?
Ho, ho, ho. Jedną zrzut zdążę? Nie, nie zdążę zrzutu. Stoi strefa, czy idzie?
There's less than 10 to go.
To jest...
You can win this.
Tam jest ktoś koło, kurwa, tam ktoś jest.
Jest gościu, rzutu pokazałem.
Widzę, widzę.
Jest gościu koło zrzutu, kurwa.
Grid marked. Move up.
Za kamieniem, kurwa, myślę, że wziął.
Dobra, musi się w góry się przenosić znaleźć, nie?
Dobra.
No, zaraz ruszę.
Ale Marcin broń musi znaleźć.
Good.
Wojtek rzuci jedną broń.
Mogę ci snajperkę rzucić.
No to dawaj.
Więcej nie mam. Dobra, idziemy.
You've got gas moving in.
Ja się...
Oni tam u góry będą już czekać.
Dobra, dobra, musimy się schować za tymi wiatrakami, bokiem lecieć.
Dobra, więc ruszmy.
Ile się da.
Strefa.
No, no, no.
Już celują w nas.
Tak?
Są
Z góry.
Bo wyrzutnie wziąć, Marcin.
na górze.
To się trzeba schować tu.
No, o.
O.
Z tyłu masz gościa, Marcin, z tyłu masz gościa, u góry. U góry masz gościa. Tutaj gdzieś u góry był. O, jest, tutaj.
I'm moving.
Na zielonym. Oni cwaniaki w wyżej się ustawili.
Less than 5 targets remain. Let's get it done.
Czterech wrogów jest, ty. No. Snajperką to nie powalczy, pistolet by lepszy był.
Gas is closing.
Albo weź karabinek chociaż.
Get to the new safe zone.
Dobra, mam coś.
Ale to się zaboi.
Dobra, oni będą musieli do nas teraz przyjść. Chowajmy się za drzewami gdzieś. Tu za tym kamieniem, Wojtek. Uwaga, auto jest za nami. Na górze, tam jest auto.
Dwóch gości jest, nie? Dwóch gości.
To za nami jest.
Jedzie auto tam.
Kurwa.
Enemy vehicle, take it out.
You've got gas moving in.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ja wyskoczę, wyskoczę teraz. Macie amunicję teraz.
No kurde, znowu samochód.
Now go for the win.
Amunicję weź sobie, weź amunicję, Marcin.
Masz mojego para.
Szybko, szybko. Na latarnię znaczy.
O kurwa!
Gościu. Ej, uważaj. Gościu jest. Za drzewem schowany.
A kurwa!
Only 5 remain.
Ej, Marcin, 1 na 1.
No.
Dobra, grale.
The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
Ładnie było.
Facha mieli. Ja miałem swoje bronie, byśmy mieli swoje bronie, kurwa, nie mieli szans. Nie, dobra robota.
Dobra, Marcin, ja wpadam na ciebie.
Co?
Ja uciekam.
Uciekasz? A jeszcze jedną rundę może, co? Wojtek, grasz?
Albo dawaj, dawaj, dawaj jeszcze jedno.
No, jeszcze jedną.
To dobra, daj to ostatnią, no.
Kto jest hostem?
Dobra, jeszcze jedna.
No, jeszcze jedną rundę i będzie ok.
Idę zapalę jeszcze.
No, super. Ja tam niepotrzebnie się zastanawiam nad tymi broniami, kurde.
Ale jak ci z góry nas nie zabili, tam ja się wychyliłem, ja widziałem ich trzech. Trzech do nas nawalali. Jednego zabiłem, a nie wiem, co się z tą dwójką stało. Już oni mieli dużo lepszą pozycję.
A była zajebista runda teraz.
No, fajne, fajne.
Get yourself to
O, już jest ten. No, dobra. Tylko rozgrzewki?
Dobra, jestem.
Mnie też to auto prawie rozjechało, ale się kurwa schowałem za drzewem w ostatniej
Battle Royale.
A ja nie zdążyłem.
sekundzie.
Gas is closing on your position.
No, masakra jest.
Suggest you get moving.
Kurwa, chujowa strefa znowu.
Ładowałem.
Na wioskę?
Ale było blisko, Marcin. 1 na 1 było.
Bardzo. No, wiesz co, ja się za bardzo się zacząłem, kurwa, zastanawiać nad Wojtka broniami, wiesz?
I found this if you need it.
No.
Mogłem się położyć, kurwa. Chciałem blachy podnieść, bo ja blach też już nie miałem.
Dobra, na dachu lądujemy?
Dobra?
Do budynku musimy.
O kurwa.
Dobra.
Chodźcie na... Dobra, zmieniamy. Chodźcie na niebieski.
Go in
Dobra, zmieniamy sobie.
Jak nie
Na
To
wylądowaliście jeszcze?
niebieski?
ja.
Dobra, na niebieski.
No. Tam jest kurwa za dużo ludzi na tamtym.
O nie, już nie zdążę.
Poczekamy na nich.
Znowu.
Targets are up. Get to work.
Powalił mnie, kurde.
Powalił się?
Ja za szybko spadłem. No, bo ja już byłem na tych
Kurde.
Dobra, Marcin, szukamy broń.
domkach.
Dobra. I Wojtka zaraz. Wojtek pewnie zaraz.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Siła. O, snajper.
Zaraz Wojtek się zaraz.
Kurwa, tej broni tak nie ma. To jest bliżej chyba.
Ja tylko fara znalazłem, tu masz.
Your teammate got a proper sorting.
Tak.
Na
Ja nic,
We're sending
dole.
kurde, tylko na dół idziemy.
them home.
Załatwili cię, Wojtek?
Tak,
Dobra, dobra, zaraz
Enemy UAV overhead.
Dobra, zbieramy teraz.
się będziemy mieli. Zaraz się będziemy mieli. Wojtek, masz. Sławek, masz blachę jakąś? Czy chcesz?
Mam jedną. To się ładuję.
Ja mam plecak. Chcesz? Dobra, możemy kupić Wojtka.
O, jedną załadowałem.
Daj kasę, Sławek, pójdę zaraz go kupić.
Masz. Dobra, bo blachy mi się kurwa łączy. To dawaj, dawaj, póki tamci tu nie przyjdą.
No, no, no.
Tam dużo osób było, no.
Ktoś tu latał też, kurwa, tam jest otwarte.
They were here. Eyes open.
Już, kurwa, ktoś koronę wziął, jakiś masochista.
A to dawaj, przeniesiemy ci Marcin może gdzieś.
To gdzie chcesz? Bar czy gdzie?
No nie, żeby Wojtek sobie broń znalazł, nie?
Tu jest snajpera.
Sniper rifle.
Tu jest far.
Dobra, ląduję.
Ja tego fara tu mogę zostawić ci, jak chcesz.
To.
Ja ci tu fara zostawię, ja tą snajperę wezmę.
Assault rifle.
Tu masz blachę.
Body armor here.
I gdzie walimy? Kurwa, gdzieś mają rzut. Gdzie? Na wsi?
Dawajcie na ten bar może się jeszcze.
Dobra, idziemy na bar. Walimy na bar. Tam jest korona, idzie do baru.
O, korona teraz idzie.
Korona.
Kurwa, jedziemy w niego.
Idziemy. W barze jest, w barze jest.
Do góry.
Jeszcze, do góry wchodzi, do góry wchodzi.
No, tu. Kurde, no, na dworze jest, na dworze.
Nie, u góry jest on, u góry jest on.
Ha! Stand up!
Biegają.
O, już z tyłu, plecy, plecy. Chodzi po schodach, uwaga.
Enemy UAV overhead.
Dobra, ja mam tu.
Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Most wanted target dusted. Solid work.
Dobra.
Dobra, ja jestem w gułagu.
Wojtka idę kupić. Wojtek, znowu ci się tu kurde.
No, kup Wojtka, jeszcze gułag jeszcze mam.
No, zabrakło mi naboi. Miałem 25.
Czasami tak jest, kurwa. Czasami tak jest. No.
You've got gas moving in.
Chodź do tego baru, bo tam jest fuj broni.
Kurde, znów snajperka.
Ląduję już.
Ej, ta Fara 86, kurwa, zaczęła mi się podobać ta broń.
Your teammate is redeploying.
Dobra, wracam do was.
Stand by.
Jest nieźle wybalansowana. Tu są fajne bronie, kurwa. Tu macie to.
Small caliber here.
Zaznacz, zaznacz, bo ja idę.
Chuj, tu jest fajne bronie. Są, tu jest, tu wejdziesz do środka, jest maska.
Assault rifle.
Co to jest, kurwa? Nalot kasetowy też wziąłem. Tu na schodach jest pełno broni.
Idę, idę.
O kurwa, szkoda, że nie ma tego. Czujnika na przykład serca, nie? Blachy są tutaj.
O, strzelają. Dwóch tu jest, uważajcie.
No to chodź, chodź, chodź. Ja już idę do niego. Ja już otworzę drzwi, zaś się zapiekuję. W aptece są.
To z apteki strzelają, nie?
Kurwa, położył mnie jednym strzałem.
Mnie też, jednym ty.
Ej, to jakiś kurwa oszuści jebani, ty.
Boję.
Zaraz tu przyjdą. Szybko, szybko wstawaj.
Biegną, biegną.
Wojtek, pilnuj.
To nie? Idą.
Powalony.
Fight.
Powalony jeden jest.
Tak,
Powalił mnie, powalił mnie.
Fight.
Jego też podniesie, uważajcie. Dobra, jest jakaś druga drużyna jeszcze. Zakładam blachy.
Uważajcie. Powaliłem jednego, ale jest tu więcej.
Enemy UAV overhead.
mamy trofi.
Oni mogą tu dachem wejść, nie? Uważajcie.
Enemy UAV overhead.
Biegają, biegają.
Oni próbują wejść tym, kurwa, dachem.
No, no.
Chłopaki, chodźcie. Sławek blachy? Kurwa, Sławek bez blach zapierdalasz tu.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ma, zakładaj. Szybciochem. Ja bym wiedział, gdzie oni...
Ale przydało się to trofi, nie?
No, no. Jakbym wiedział, gdzie oni są, to bym im wjebał tym.
Rzucał granat.
Nalot mam kasetowy, wiesz? Ale kurwa nie wiem, gdzie oni są.
Skoczył, skoczył. Jeden powalony.
Tu jest w środku u nas jest na balkonie, uważaj Marcin. Marcin na balkonie jest Leży
Dwóch zabiłem, dwóch zabiłem, dwóch zabiłem, dwóch zabiłem.
Na balkonie jest, uważaj.
Ja dwóch zabiłem na dole. Nie ma go na balkonie, to byłem ja, kurwa.
Jest na balkonie, nie ma go.
Ale u nas na balkonie, na tym drugim.
No ja zabiłem tam dwóch.
Nie zabił.
Gdzie?
A zabiłeś go. No tu góry u nas, na tym drugim balkonie był.
Ja dwóch... Z lewej czy z prawej?
Jeden.
Enemy UAV overhead.
Z lewej ja zginąłem tam przy drzwiach.
Ale ja byłem tam przed chwilą, nie było już.
O, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No też, ja tam kurwa dwóch zabiłem na dole, ty. Oni lecieli z niebieskiego, oni lecieli z niebieskiego, ja zeskoczyłem na dół i ich obydwóch ich zabiłem.
A tu góry gościu do mnie strzelał. Dobra, możecie mnie wykupić.
No nie wiem kurwa gdzie jest trzeci tylko, nie? Musimy uważać, bo kurwa trzeci nie wiadomo gdzie jest. Tu Wojtek, kurwa, jaką jazdę zeskoczyłem za nimi? Tu patrz. Co się stało?
Ja. O kurde.
Trzeba wziąć kurwa granaty jakieś, czujnik serca sobie wezmę. Ej, ej, moja broń, zielona kurwa. Czujnik serca masz?
Czeka.
Granaty, maska. Nalot kasetowy no.
To wykupcie sobie, to pozbieram sobie.
Small caliber here.
Idę Sławka wykupić, dobra?
Friendly loadout drop on the way.
Dobra.
Cio, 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 cio?
Wojtek, pilnuj mi tam.
Cio, idzie, idzie, idzie! Idzie, idzie, tutaj idzie.
Grid marked.
Zeskoczył z dachu.
Move up.
Gas is inbound.
Bo swój sprzęt może idzie.
Marking new safe zone.
Jest, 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 tutaj, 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 idzie z tej strony.
Looted.
Tutaj jest.
Someone was here.
Tutaj jest, jest u góry.
Wejdę.
A, powaliłem go.
Mamy.
To go kurwa szybko dobić.
Enemy UAV overhead.
A.
Podniósł się.
Tam.
Zeskoczył.
To na dół, nie?
Uważaj. On cię szuka. Ucieka, ucieka.
Dalej.
Tam jest, tam jest, uciekł, dobra. Już
Tam jest, tam.
Grid marked.
się nie chce bić, dobra. Uciekł, spierdolił. Kurde, już go prawie miałem.
Dobra, kupcie mi jeszcze broń wezmę.
Dobra, idę Sławka kupić, no. Idę Sławka kupić. Skubaniec ty.
Ja sobie broń pozbieram.
Ale się tu akcje robią dzisiaj, nie? Dobra, Sławek.
Dobrze.
Dobra, lecę sobie broń pozbierać.
Dobra, chodź, chodź. To jest kurwa taki wybór stary.
Ja tu zrzut mam niedaleko, ale dobra.
No jak tam chcesz, no jest. Ten facet też poleciał po zrzut. Mi się wydaje, że ten to był lotnik, kurwa.
Dobra, lecę.
Mi się wydaje, że on poszedł po zrzut, bo on właśnie tam pobiegł.
To korona jest. To
On tą koronę wziął. Idziemy po niego?
Cześć, sobie broń pozbieram.
No.
Dobra. On uciekł, dobra, on uciekł przez rzekę, dobra. Możemy sobie iść wziąć rzut, bo on jest zaraz pod blokiem jest tam, a nie, on jest w ulicy. Tak, musimy iść, panowie, w tamtą stronę, musimy iść.
Biegnie tam ta korona chyba.
Idziemy.
Chodźcie, idziemy.
Tam jest.
Dobra, idziemy.
Chodźcie, bo musimy iść, panowie, w tamtą stronę tak czy inaczej. Ciężarówka z prawej, uwaga.
On poszedł na to.
Gas is closing in.
Ciężarówka z prawej. Na dach i z dachu skoczymy, myślę.
Pojechali.
Nie, nie, nie.
O, jeszcze idą, ja też pierwszy. Na dole jestem.
Come, we move to the safe zone.
Dojeżdżają nas. Dojeżdżają nas, nie dajcie.
Coordinates sent.
Ty, ciężarówki jednej,
Hit that.
3-1, good copy.
rąbane.
Strike inbound.
Dobra. Zabij mnie. Zabij mnie, na dachu, kurwa. Kubaniec.
You're in the gulag now.
Tak
No Wojtek, tędy weszli, kurwa.
Fight to earn redeployment.
szybko wbiegł, że go nawet nie wiedziałem kiedy, kurwa.
You have to wait for your turn.
A jednego zabiłem, jeden jest na dachu.
Albo dwóch może.
Kurde, no.
Może trzech nawet.
You're all that's left. Get it done.
Plecy, no.
Dobra, panowie, ja spadam.
Poczekaj, jeszcze jestem w
No.
Listen up, soldier.
gułagu, Sławek.
Win here and you return to the front line.
A to się gułag masz, no dobra.
But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. You got roughed up in there.
O, dobra, zajebał mnie, kurwa.
We're bringing you home.
Pojebałem mi się guziki.
Dobra, to do jutra.
Fought hard out there.
No, to na razie, panowie, trzymajcie się.
Jak coś, to będę rano.
Search the base for debrief.
Dobra, dobra,
No,
Rano będę.
spoko.
na razie, hej, dzięki.
Na razie, dzięki.